Jezu, weź mnie wystraszył.
Dzisiaj trochę tak w takiej kamizelce z plakietką upoważniającą do wejścia na lotnisko. Na lotnisko. Lotnisko Ławica w Poznaniu. Jedno z moich ulubionych miejsc, na których uwielbiam przebywać, bo zawsze jak tu jestem, to dzieje się coś fajnego. A co się może dziać? No idę sobie polatać samolotem. Dzisiaj od tego zaczynam dzień. Pokażę wam zaraz ten samolot, którym będę leciał, ale nie nim się będziemy zajmować. Natomiast pokażę wam tak z czystej ciekawości. Może ktoś z was by chciał zobaczyć, jak wygląda samolot z lat 60. w środku, którym będę dzisiaj leciał, bo jest to Piper P28 i jest to bardzo stara konstrukcja, ale bardzo dobry samolot. Oczywiście będziemy zajmować się... O, Ryanair startuje. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, bo jest daleko. O, ten jest zresztą też bardzo ładny, co? Przyszły wtryski do naszej białej A6, którą tetramy od jakiegoś czasu, co powoduje, że dzisiaj je założymy i zobaczymy, czy przywróci to moc w tym samochodzie, chociaż wiem gdzieś intuicyjnie, że mocy to nie przywróci, ale wtryski źle pracowały, więc należy je zmienić, założyć i zobaczyć, co się będzie działo i badać dalej samochód, ewentualnie szukać usterki, dlaczego ona dalej nie jedzie. Wasze komentarze, które napisaliście, mają ład i skład. Generalnie jestem zaskoczony, ponieważ spodziewałem się po części, nie oczywiście ja was absolutnie negatywnie ani źle nie oceniam, ale spodziewałem się, że gdzieniegdzie będą jakieś głupoty powypisywane. A okazało się, że wypisujecie mi bardzo konstruktywne komentarze i one wszystkie co do jednego mają sens w tym, co piszecie. Wiele rzeczy oczywiście, które piszecie, już były zrobione, już były sprawdzone. Natomiast wiele z tych rzeczy ma jak najbardziej sens i później sobie pozwolę, jak ten samochód już naprawię i będzie już działał, to pozwolę sobie oczywiście te komentarze gdzieś tam obgadać z wami, tak? Bo pogadamy sobie na ten temat, który komentarz mi się najbardziej podobał i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nieważne. Doszedłem do mojego pięknego samolotu. Mogę jeszcze tylko powiedzieć wam RS6, ten granatowy, który oglądaliście dopiero co w poprzednim odcinku, albo no jakoś tak. To na dzień dzisiejszy działa i moja analiza, a później moje wnioski dotyczące tego, że przez świecę wpadał olej do cylindra, miały sens i to wszystko się zgadza. Tak jak żeśmy tam rozmawiali, tak widocznie było, ponieważ RS jeździ już jakiś czas i jest wszystko dobrze. Nie dymi, nic się nie dzieje negatywnego. Później jeszcze rozmawiałem z klientem, okazuje się, że ten RS rzeczywiście przy odpaleniu delikatnie go kolebało. Nie dość, że dymi, to kolebało go, czyli miał wypadanie zapłonu, co by się zgadzało, że na ten jeden cylinder wpadał olej przez niedokręconą świecę tak naprawdę. I na tym polega awaria. Olej, który się gromadził w gniazdach zaworowych, Boże, ja to zawsze mylę, w gniazdach od świec. Będzie zrobiona ta awaria, ale w późniejszym terminie, ponieważ klient na razie stwierdził, że na razie tego nie robimy i nie ruszamy. Pojeździmy, zobaczymy, co będzie, a w przyszłości tak czy siak będziemy to robić, ale kiedy to się okaże, może to będziemy też pokazywać. A ja już jestem na miejscu, więc pokażę wam ten samolot. A wygląda on tak.
<laughs> I co wy na to? To jest samolot Piper P28. Samolot, który jest napędzany silnikiem Lycominga czterocylindrowym. Nawet nie pamiętam pojemności tego silnika, bo nie wiem, czy pytałem się nawet tutaj właściciela tego samolotu, ale to, co jest najciekawsze, to jak on wygląda w środku. Zobaczcie, jaka to jest maszyneria. Lata 60., moi mili państwo. To widać po tapicerkach, po fotelach. To, że on już ma swoje przebiegi, to są takie typowe mocowania tapicerek lat 60. Tak to kiedyś robili. Tu mamy bezpieczniki, tu mamy podstawowe, tu mamy transponder, tu mamy radio, mieszacz, drugie radio, kupa przełączników dotyczących oświetlenia, no i kupa wskaźników, które są zdublowane często wysokości, prędkości, takich tam różnych innych, paliwo i takie tam. Oczywiście pedały do sterowania sterem kierunku, tu ta dźwignia duża to jest dźwignia do ręcznego hamulca, ta druga dźwignia, która wygląda jak ręczny hamulec, to jest dźwignia do klap. Klapy są tutaj w tym miejscu, to są klapy, które pozwalają lądować i startować przy mniejszych prędkościach. To jest wykrywacz CO2 w samolocie, gdyby się coś działo, paliło, abyś nie czuł, no to wykryje za ciebie i ci będzie powiadomić. To jest bardzo ważne, ponieważ w samolotach jest to istotny element. To jest czteromiejscowy samolot, jak widzicie, tam jest jeszcze bagażnik z tyłu, więc można co nieco do niego zapakować. Także samolot wygląda na starą bardzo konstrukcję i starą konstrukcją jest, ale to nie znaczy, że on nie lata. On lata, on jest bardzo fajny. No i dzisiaj, mam nadzieję, ostatnią godzinę będę wykonywał już taką przed całkowicie samodzielnymi lotami tym samolotem. Więc ja idę polatać, jak wrócę, to idę do warsztatu i zaczynamy dzisiejszy dzień od wkładania wtrysków do A6 białej. Zostańcie z nami, daj łapkę w górę już, subskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. No i oczywiście po obejrzeniu wszystkiego skomentuj jak zwykle. Trzymajcie się i ja idę na godzinkę w powietrze. Jak wrócę, to widzimy się znowu. Do zobaczonka. Jak podłączyć głośniki na szybki montaż.
Tak, żeby były łatwe do demontażu.
Mieliśmy rozmawiać o A6 białej, ale idziemy do białego kampera. Najpierw ustalić, co tu robimy. Kamper wczoraj przedstawiałem wam ostatnio. Dobra, chodźmy. Co wymyśliłeś? Powiedz. Kamper, zobaczcie, co on zrobił z tym samochodem. Rozebrał go całego. Czemu żeś tak rozebrał ten samochód? To są głośniki drzwi?
Tak. No wszystko przygotowałem już sobie.
On takie głośniki tu miał?
Tak.
Wyglądają jak niefabryczne, co? I zobacz, ile miejsca w ogóle, bo to są trzynastki, nie?
Tak.
A szesnastka tu wejdzie ze spokojem, tak jak mówiłeś. Radio zdemontowane, to zdemontowane, słupki pościągał, Jezu. Ja w ogóle to muszę iść i zamówić ten sprzęt, bo mamy wybrane kupę sprzętu tego samochodu za kilkanaście, kilkadziesiąt praktycznie tysięcy złotych.
Za ponad 20, tak po prostu. Ja dzisiaj muszę poklikać, to będą ciekawe zakupy na Allegro. No. Dobra, pokaż mi tam to jeszcze raz. Ja sobie...
Wymierzyłem, że będzie nam tu wszystko pasowało w szafce.
No.
Nie będzie z niczym kolidowało.
Okej.
Jedynie muszę tylko listwę elektryczną dać troszkę inną.
Dobra, daj mi to zdjęcie jeszcze raz, znaczy tam to, co pokazać to gniazdo, ja to zaraz poszukam i ta, to puste, no, to co byś chciał, żeby było.
To puste. To eską wyślę, będzie chyba najlepiej.
I nie zrobił tego za pierwszym razem, świadczy, że on jest zepsuty. Oglądanie samego siebie u mnie w firmie, kiedy wchodzę do Włodka, do jego królestwa, jest dość dziwne, ale fajne i budujące. A jak już tu jestem, to chcę wam pokazać. Coś wam pokażę. Robimy mniej więcej od miesiąca S-klasę W22 po powodzi. To jest ta S-klasa. To jest S-klasa, która była pod wodą cała. I to, co ja wam chcę pokazać, to tu nie będę zamykał drzwi, bo tu fotel jest wyciągnięty. To patrzcie, co żeśmy, do czego doszliśmy. Wpinasz baterię i tam się już świeci wszystko. Lepiej tu działa centralny zamek nawet. Nie działa. A, bo jeden kluczyk ma baterię padniętą, więc drugi zadziała zapewne. A, pięknie. Proszę bardzo. Robimy cyk. Robimy cyk. Wiecie, co jest najpiękniejsze? Że tu zgasły prawie wszystkie kontrolki. Airbag się świeci i pre-safe ze względu na to, że moduł poduszek powietrznych jeszcze nie jest dokodowany i po prostu jest obcy w tym samochodzie. I to wszystko. I tak naprawdę, proszę, to wszystko działa. Podświetlania, działają szyby, jedna, druga, proszę, to wszystko trybi, wspomaganie, ABS-y nie świecą, ESP, światła działają i tak dalej, i tak dalej. Dla niektórych mogą powiedzieć, że naprawdę dużo pracy wsadzone w samochód, a stoi przede wszystkim równo, bo jak żeśmy go odpalali pierwsze, to on koślawo stał na zawieszeniu, nie szło go wyprostować. Wymieniony jest karton modułów w tym samochodzie. Taki duży karton modułów. Nie mam tu ich teraz, żeby wam pokazać, ale karton naprawdę. No ale jest mega sukces. Jeszcze klient o tym nie wie, że on jest w takim stanie. Bo dzisiaj do niego zadzwonię i mu powiem. Będzie na pewno przeszczęśliwy. A tymczasem, oj, odłóż kluczyki tutaj, a tymczasem ja biorę klucze, jadę po okablowanie do naszego kampera, którego dzisiaj widzieliście, co pokazywaliśmy. Jadę kupić kabelki, jak tylko wrócę, idę do A6 i montujemy wtryskiwacze paliwa i patrzymy, co się będzie działo. A, więc jak będę jechał o 16, to cię wezmę, ale nie sądzę, żeby tak było. Raz, dwa, trzy. No i co? No i przepraszam, i co? Obiecanki, cacanki, dwa ki... A, bo tu jest sztuka dodatkowa, dobra. No i jest okej. Bo mieli dać 6 sztuk i jeden mieli dać taki, gdyby mi coś nie pasowało z jednym wtryskiem. Bo żeby było jasne, oni stwierdzili, że te wtryski są ok.
Tak to zawsze twierdzą, oczywiście, że one są ok. I że nie widzą na maszynie, żeby było coś tak. Często na maszynie nic nie widać, a wsiadam je do samochodu, jest dupa. Dobra, i ja powiedziałem, że jeden miał mega odchyłkę od normy i jeżeli ten jeden rzeczywiście się zacznie wykazywać tą odchyłkę ponownie, to dali jeden taki zupełnie inny wtrysk, który mam wsadzić po prostu zamiast tamtego. Okej, nie jest to głupi pomysł, nie powiem. Natomiast co oni zrobili z tym wtryskami? Zrobili coś czy nic?
Nie powiedzieli.
Nie powiedzieli właśnie, to jest najlepsze. No, kurwa. Ale dobra, ja biorę te wtryski. Nie, zaraz, jedziemy, jadę się przejechać AMG. Jadę się przejechać AMG. Powiedz, że takie coś chcesz?
Też takie chcę.
To to jest twoje, proszę bardzo. Bo ja to kupiłem, bo zauważyłem to gdzieś jakiś sprzęt, patrz, pokaż tutaj ładnie. Tu jest magnes i...
I magnes, tak, i... Tydy.
Działa! Działa! To było dobre, ty, no i ten fajny sprzęt, co?
No.
Taki to jest taki tuningowy, trochę jak amerykański.
Świąteczny.
Zawieszenia zawsze, jak zawieszenia takie jakieś tuningowe przychodziły, jakieś KW koni i tak dalej, to właśnie tak wyglądają, takie piękne, to jest wszystko jakieś śliczne, piękne. Jak zobaczyłem takie ładne, świecące, wiszące, to mówię, o nie, to muszę mieć w tej firmie. Więc jak wtryski zaraz będziemy montować, tylko zanim to zrobimy, biorę AMG, a AMG... Dobra, AMG chyba stoi tam gdzieś. Idę się przejechać AMG. AMG się przejedziemy, ponieważ co? Ponieważ zostały wymienione czujnik ciśnienia w kolektorze ssącym, który zgłaszał błąd na stałe i był uszkodzony, ponieważ przy włączonym zapłonie i zgaszonym samochodzie, zgaszonym silniku, o, że tak powiem, włączonym zapłonie, a wyłączonym silniku już pokazywał kompletną bzdurę, jeśli chodzi o ciśnienie, bo pokazywał pół bara. Jakby było pół bara, z lotnictwa, żeby było pół bara, musisz się znajdować na 4 kilometrach? 5? Chyba tak jakoś. W każdym razie bardzo wysoko. No więc pół bara to jest mało, tak? Wszyscy wiemy, że ciśnienie atmosferyczne to jest 1 bar i tak ma wskazywać czujnik ciśnienia w kolektorze ssącym, gdy auto jest zgaszone. Czekaj moment, kurwa! Odpalić nie mogę wozu, kurwa!
Daj gaz, daj gaz, daj gaz.
Daj gaz, daj gaz, daj gaz. A, tu się cały czas nagrywa i bardzo dobrze. Boże święty, ja jakby zapomniałem do was mówić. Wyjeżdżam AMG na próbę. No i co? I jest źle, kurwa. Nic nie jest zrobione w tym samochodzie. Wszystko wygląda tak, jak wyglądało. Wymienili czujnik ciśnienia w kolektorze ssącym, który pokazuje kocopą. I co? No zrobili to tak. Moi chłopacy, żeby było jasne. Zaraz będę im o to cisnął. Włodek!
Co?
Jak naprawiasz samochód?
Jaki?
No ty wymieniałeś czujnik ciśnienia w kolektorze?
Tak.
Tak. Który? Ten?
Ten?
Ten.
Ten, no. I co, nie spojrzałeś, że pokazuje bzdurę dalej? Testowałeś mu błędy w ogóle? Próbowałeś?
Mikołaj przyszedł, powiedział, tylko wy...
A nie, jest taka sama, ja odłączyłem wtyczkę, żeby tu dojechać.
Nie, on przyszedł, tylko wymień i nic więcej.
No ale trzeba zobaczyć, błąd świecił, kontrolkę i było trzeba chociaż spojrzeć.
Wymienił i... Ja wiem, nawet nie odpalałem, bo twoje aut było.
Ten czujnik jak podłączasz, pokazuje pół bara. Nie będzie jał i poprzedni pokazywał tak samo. Idę zobaczyć, bo muszę się pochwalić, że chyba jeden z pierwszych takich klientów, który przyjechał do nas z tego powodu, że jest moim fanem, Robert. Dziękuję Ci, Robert, za zaufanie i za to, że dzięki temu, co ja pitolę tu do Was przez każdą środę, każdą niedzielę, to że przyjechałeś tu do nas i zaufałeś nam i że Twój samochód teraz może wyglądać tak. <laughs> Czyli tak. To jest Twój motor. To chyba sobie wszyscy zdajemy sprawę, z zdemontowaną już turbiną, która już jest zawinięta w stretch i gotowa do tego, żeby dać ją do chłopaków, którzy regenerują. Co to jest? Czujniczek.
No, czujnik, nie?
O! Robert, ja chciałem Ci powiedzieć, że ten czujnik temperatury wygląda bardzo ładnie. Naprawdę ładnie. Przegrzany w sensie jest rzeczywiście trochę fioletowawy, ale to nic, ale nie ma ani grama sadzy, co bardzo dobrze świadczy o tym samochodzie i tym bardziej wiemy w takim momencie, że warto było te zabiegi, które tu będziemy robić, wykonywać w tym aucie. Także działamy z Twoim silniczkiem. Z małym, lekkim opóźnieniem. Wiem o tym, ale jednak się dzieje, żeby nie było. Także jak będziesz chciał, będziesz mógł się dowiadywać się o postępach albo z autodyżuru, albo będziesz mógł dzwonić do nas bezpośrednio. Czyli albo na YouTubie możesz sobie oglądać, co się dzieje z twoim autem na bieżąco, albo możesz dzwonić do biura. Też ci powiemy. Proszę bardzo, tak wyszedł Mercedes. Powiedzcie, że ładnie? Bardzo ładnie, ale za nisko. Za nisko, to jest za nisko, ale to nic, bo oni sobie go podniosą. Za nisko, ponieważ w tym samochodzie na odcinku jakimś tam którymś poprzednim, w którym robiłem, go obniżałem, były już, jak przyjechał do mnie samochód, pogięte mocowania czujników i te mocowania są teraz dalej pogięte. I pomimo, że założyli fabryczne dźwigienki, to tak czy siak stoi niżej niż powinien stać. Teraz trzeba tam te mocowania przestawić do miejsc fabrycznych i wtedy on się podniesie i będzie stał być może tak idealnie jak ten. A ten jest kozak, co? <laughs> Ej, zaczynają, im jestem starszy, a chyba się starzeję bardzo mocno, tym bardziej zaczynają rajcować mnie stare samochody. A dzisiaj pokazywałem wam samolot, który wyglądał mniej więcej tak jak to auto, bo to auto, oprócz tego, że tu też jest 80 stopni, to też będzie jakieś lata 60., chyba tak jak ten samolot, co? Bardzo podobnie. Jakby wydaje mi się, że design deski rozdzielczej i tapicerek jest mniej więcej taki sam jak w samolocie tu dzisiaj leciałem, a ten bagażnik, ten kufer jaki długi. Ale powiedzcie, jest piękny, jest piękny, jest piękny.
Idziemy działać. Jest czujnik do AMG. Idę założyć czujnik do AMG, zamiast robić A6, o której dzisiaj obiecałem. Ja tej A6 dzisiaj po prostu nie ruszę, taka jest prawda. Ja podejdę do niej jutro. Ale idę do AMG, założymy ten czujnik, zobaczymy, czy będzie dobrze, czy się myliłem, czy nie myliłem co do innego numeru, bo inny numer jest. Jest w ogóle Boschowski, a był Hella. Ale to no, myślę, że i ta, i ta firma daje radę z czujnikami, chociaż Boschowski lepiej, że jest. Także idę założyć i będziemy patrzeć. Jak kamper już gra?
Jeszcze nie gra?
Już jeszcze nie gra?
Jeszcze nie gra, bo nie ma sprzętu.
A, bo sprzęt zamówiliśmy dzisiaj, zapomniałem. Taki szybki dzień, że zapomniałem o tym. Ma coś sobie ten samochód, co? Co powiecie na jego temat? Mi się najbardziej podoba to i oczywiście to. I ponieważ te samochody ostatnio zaczęły do nas trafiać, to ja chcę C-klasę 6.3 AMG. I też będę miał taką, i wiecie co zrobimy? Okleimy ją, założymy jej dobre hamulce i będziemy ją pycić na torze. Pewnie się powtarzam. I będę się jeszcze nieraz powtarzał, bo ja to po prostu zrobię. Nawet już mam jedną na oku. Zajebiście. Teraz, żeby nie było, podłączam komputer, wchodzę w parametry, wpinam czujnik stary, który tu był, a jest wypięty, ponieważ musiałem go wypiąć, żeby tu dojechać, bo inaczej by nie dojechał ten samochód. Bo gdy czujnik oszukuje, że ciśnienie w kolektorze jest o połowę mniejsze niż być powinno, wóz nie ma prawa jechać. I proszę bardzo, odczyt 470 milibarów. I teraz patrzcie, odpinam czujnik. Jest 1010 milibarów. 1010 milibarów sądzę, że jest to wartość zastępcza, <clears throat> czyli jeżeli czujnik ulega uszkodzeniu i w końcu łapie błąd, wóz wartość zastępczą. A żeby wam pokazać, że nic nie robiłem, to proszę, tu jest zamknięty jeszcze fabrycznie czujnik, widzicie? To jest, bo myślałem, jak wam to udowodnić, że nie kręcę, tylko zrobię to z wami na jeden raz za pierwszym razem. Czekajcie, ja tu muszę tu jakoś... Teoretycznie, jeżeli wepnę tą wtyczkę tutaj, czekajcie, tą wtyczkę wepnę tutaj. A, widzieliście to? Jest! Sukces! Jest! Kurwa, 990 milibarów, kurwa, jest! <laughs> To był dobry dzień! To był dobry dzień. Ja jadę do domu tym. Jadę do domu tym, ale dlatego jadę tym, bo ja to sprawdzę, czy to działa. Sprawdzimy, czy ten samochód działa, ponieważ robił jakieś tam psikusy w czasie jazdy, jeszcze wywalał jakieś kontrolki silnika związane z czujnikami stukowymi, coś jest porobione, to wszystko, więc myślę, że będzie dobrze. Ogólnie chciałem się z wami pożegnać, ponieważ mój dzisiejszy dzień dobiegł końca i tak już jest co najmniej 40 minut po 16, no dokładnie, i już dawno powinienem być w domu, a jednak nie jestem, ponieważ widzieliście dzisiaj, jak wygląda mój dzień warsztatowy. Taki chyba pokazałem wam, jak funkcjonuje w tym warsztacie, czy jak funkcjonuje ten warsztat. Pracy jest bardzo dużo i rano sobie polataliśmy samolotem, a później, jak widzieliście, przyszedłem tutaj i mówiłem jeszcze, że zabierzemy się za A6, że włożymy do niej wtryskiwacze paliwa, które zresztą są i czekają. Do klienta musiałem zadzwonić i powiedziałem mu po prostu tak, jak jest. Nie miałem czasu podejść do tego samochodu, było tak, albo Porsche, albo CLS AMG, albo jakiś Audi, albo coś, po prostu cały czas odrywany.
To jakaś regulacja zawieszenia, to sprawdź tylko to, to sprawdź to, jedź, objeźdź, jeszcze docierałem hamulce w jednym aucie i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko powodowało, że nie podszedłem do tego, do czego miałem podejść. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co wyjdzie z tą A6, w której nie ma tej mocy, no mnie to nawet ciekawi. Także, żeby było jasność, ja chcę dojść, ja będę tak długo tetrał ten samochód, aż go zrobię, bo sam jakby ambicjonalnie podejdę do tego auta i chcę wiedzieć, co tam jest, bo lubię się dowiadywać nowych rzeczy i uczyć się ciągle. W każdym razie dziękuję Wam bardzo, że dotarliście i dotrwaliście ze mną do samego końca. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, dajcie subka, komentujcie jakieś pomysły, dawajcie tych odcinków nowych. Ja tam widziałem w komentarzach, bo bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, które się pojawiają. Zajebista sprawa, bo czytam je, często staram się odpowiadać, więc ja z Wami kontakt chcę utrzymywać jak największy, więc piszcie. Oczywiście jak komentarzy będzie zbyt dużo, no to nie na wszystko odpiszę, ale na tyle co mogę, to odpisuję. Dawajcie pomysły, czy cokolwiek. Ostatnio się pytałem, czy zrobić program o swoich samochodach, to fajny jeden komentarz się pojawił, że tak, zrób o swoich samochodach, swoich furach, które stały w garażu. Zrobię taki odcinek, ale to muszę usiąść i po prostu zacząć rozmawiać, a jak widzicie, jestem rozrywany w pracy, więc pokazuję Wam, jak naprawiam samochody, jak ja diagnozuję, jak dochodzę do problemu i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Wam bardzo i zajebiście, że jesteście ze mną. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!